Kurwa, pocałuj misia, w dupę pocałuj, pocałuj misia w dupę. Pocałuj misia w dupę. Co?
Wszedłeś.
Bo to łatwe jest. Tylko lamusy przegrywa. Tylko że to... Ręce bolą! Ręce bolą mnie! Ręce bolą mnie! Gdy krzyczysz, mamo!
Damage confirmed at oversized transport area.
Pocałuj w dupę mnie!
Immediate shutdown.
To wyrucham w dupę cię! Dupy dzisiaj dasz ty mi, to ja wyrucham cię. Rucham w dupę. Kurwa, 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 rakieta się skończyła. A z tego jak to będzie iść? Dobra, wezmę życie już tak chuj. A, a ciekawe czy tak przejść? A ciekawe czy przejść tak właśnie bez odnięcia. Może by się dało. No chodź. Nie wiem. Kiedy popróbuję?
Communication line is now connected.
Kiedy popróbuję, ale sam, bez nagrywania, bo to... Chuj, już nagrałem. Hoppa, hoppa! Gangnam Style! Kurwa! Twoju mać! Blać! Kurwa, przejdę to, przejdę cię, kurwo! Jebana, przejdę cię! Przejdę cię, kurwa!
Damage confirmed at oversized transport area.
I chuj. No i chuj w dupę by to.
Immediate shutdown.
Dobra, szap, szap rap, bitches. Namierz, namierz się, dziwko.
Activating anti-satellite. Operate control panel to open communication line to satellite.
No operator, operator, chujejszy, no. No selection, no. No spierdalaj, kurwa, bo ci zajebie z rakietnicy, dziwko.
Communication line is now connected.
No dobra, dobra, pierdol się. Pierdol się, dziwko. Wstajesz? Szybciej, bo się wkurwił koleś.
O kurwa! Mam przejebane jak w ruskim czołgu. No idź, kurwa! Bo cię wpierdoli, będzie finał. No stawaj, dziwko! Ty kurwa. Dobra, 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 wypierdalaj! Odpierdol się, koleś. Zdychaj, kurwo.
Target is set.
Zdychnij. A, tak, jeszcze zawrócić, kurwa. No, no.
Target is set.
Kurwa, zajebie mnie żywcem. No, przydałoby się apteczek. No, o, o, no wypierdalaj, kurwa, ty! Ty kurwo! Chuj. Przejdę to! Tylko kurwa! Coś nie idzie, coś nie idzie, kurwa! Wstawaj, kurwo! Więc umyj dupę, kurwo. Co mam zrobić, żeby się odpierdolił ode mnie? Wali tym swoim świńskim ryjem, kurwa! Miotaczem go, czy co? Tak chuj co da. Pewnie. Nie mówiłem, kurwa? No to chuj da cały. Trzeba spierdalać jak najszybciej, chuj walić.
Target is set.
Kurwa, przejść to bez dotknięcia. Kurwa, ja bym był chyba Frankensteinem. Kurwa, magikiem by był, jakbym przeszedł to. Bez tego. No wypierdalaj, koleś, koleś, wypierdalaj. No stawaj, kurwo! Drylańska. O, uda się. A, chuj ci w, bo, w jajko.
Commencing attack.
Dobra, przeszedłem. Ludziska.
Nie, zmienił się. O, zmienił się. To my co, jeszcze iść musimy, kurwa, chyba. Ja pierdolę. Zmienił się.
Whoa.
Wow, ale dziura. Moja była też miała taką dziurę. Ale wyjebała satelita. Jak wulkan, kurwa. Co, mogę wrócić? No to się nie da wrócić. Niby dokąd? Uuu, no, dwa miliony, kurwa.
It's okay.
Ale piosenka fajna.
Huh?
E?
Regina!
Rodzina!
Are you all right?
Yeah, we don't have much time left. Let's use this gate and get out of here. Whoa!
O, wypierdalaj tam stąd. Łap komputer! O, na bańkę złapała.
Paula!
Mm, trochę sprzęcik waży.